Cześć, witam w swoim kanale. W tym filmie powiem Wam o bardzo ważnym oprysku papryki, jaki należy wykonać już teraz. Niektórzy z tym opryskiem czekają do czasu, aż papryka zacznie dojrzewać. Ja jednak ten oprysk wykonuję już teraz. Spójrzcie, moje papryczki już mają, niektóre mają po trzy, po cztery owoce, niektóre mają dopiero kwiaty, nierówno, nierówno rosną, ale na to nie mamy wpływu. Ale do rzeczy. W tym filmie pokażę Wam bardzo ważny oprysk, jaki ja wykonuję przy paprykach. Jest to oprysk wapienny, wapniem, łatwo przyswajalnym dla rośliny. Dlaczego oprysk? Oprysk dolistny jest o wiele łatwiej przyswajalny dla roślin niż podlanie pod korzeń. Pomimo tego, że w glebie mamy dużo wapnia, często rośliny mają problem z jego pobraniem. <coughs> I dlatego ja proponuję Wam, żebyście wykonali u siebie oprysk preparatem calio. Jest to preparat całkowicie naturalny, całkowicie nie jest chemią. Są to zmielone skórki skorupiaków, poddane procesom przetwórczym oczywiście, dzięki czemu wapń podajemy dolistnie. Preparat ten jest dopuszczony do stosowania w uprawach ekologicznych, więc nie ma ryzyka, jeżeli ktoś uprawia warzywa ekologicznie, że dostarczy tam bardzo dużo chemii. Spójrzcie, preparat ma lekko taki brązowawy kolor, ale tym się nie ma zupełnie co przejmować. Spryskamy dość intensywnie krzewy z każdej strony. Preparat ten zapobiegnie suchej zgniliźnie wierzchołkowej, która występuje na papryce dość często. Spójrzcie, jaka tutaj jest ładna, duża papryczka, już jedna. Tam są mniejsze, tutaj już są takie. Tak jak mówię, ten oprysk można by było wykonać za dwa trzy tygodnie, ale ja wolę wykonać go już teraz i mieć pewność, że moim paprykom nic nie będzie brakować żadnych minerałów. Preparaty wapniowe są też bardzo dobre, jeśli przy paprykach opadają Wam liście. Nie, przepraszam, nie liście, tylko kwiaty. Często się słyszy o tym, że papryka pomimo tego, że jest bardzo ładna, nie zawiązuje owoców i gubi często kwiaty. No jest to spowodowane tym, że brakuje jej pewnych składników mineralnych, składników pokarmowych, takich jak wapń, ale również potas, fosfor. O tych też musicie pamiętać, pierwiastkach. I tak, tutaj pryskam, widzicie, mam obok sałaty. Nie martwię się o sałaty, bo sałatą ten środek nic nie zrobi. Należy oczywiście stosować się do okresów karencji. I tak, preparat ten możemy stosować do czterech razy na roślinie w trakcie sezonu. Nie pryskamy oczywiście w ostrym słońcu, nie pryskamy oczywiście wieczorem. Najlepiej pryskać rano, tak jak ja teraz to robię. Dziękuję Wam za obejrzenie tego odcinka. Zachęcam do komentowania, lajkowania i oglądania.